Zwiedzamy świat jachtem, ale dziś zapraszamy Was w głąb soczystej i najbardziej naturalnej wyspy Karaibów, czyli Dominiki. W ostatnim odcinku zabraliśmy Was prosto na plan filmu Piraci z Karaibów, czyli na magiczną Indian River, numer 1 na liście do zobaczenia na tej wyspie. A dziś ruszamy na całodniową wycieczkę, a celem są przede wszystkim wodospady. Dominika to kraj wyspiarski, Małych Antyli, położony we wschodniej części Morza Karaibskiego. Leży między francuskimi wyspami Gwadelupą i Marie-Galante na północy i Martyniką na południu. Dominika powszechnie znana jest jako The Nature Island, czyli Wyspa Natury. Wynurza się z lśniących wód Morza Karaibskiego, a cały jej teren to bujne lasy deszczowe, wysokie góry, wulkany, rwące rzeki i wodospady, czyli 100% soczystości i zieleni. Zdecydowanie należy do jednej z naszych ulubionych, bo jest najmniej skażona przez człowieka i turystów. Słuchajcie, Julian w jakiś sposób nam ozdrowiał przez noc. Wczoraj sieknęliśmy bombę witaminową i dzisiaj stwierdził, że jedzie już z nami. Jesteśmy już na plaży i jedziemy na wycieczkę, więc zabieramy Was dzisiaj na wycieczkę po Dominice. Jedziemy na wodospady i w różne inne wspaniałe miejsca. Odwiedzimy soczystą Dominikę, którą mało kto zna. Nie mylić z Dominikaną. Brygada nasza. Hello, Kish.
Hi.
Hi. I'm Ania.
How are you?
Nice to meet you.
Nice to meet you. Oh, I've been communicating with you.
<laughs> Yes. Dominika została odkryta i nazwana przez Krzysztofa Kolumba, który odkrył ją 3 listopada 1493 roku, w niedzielę. Z łaciny Dominika, czyli Dzień Pański. Pierwszymi kolonistami byli Francuzi. Później Dominika kilkakrotnie przechodziła z rąk do rąk Francji lub Wielkiej Brytanii.
Expert sheet about the sea.
W listopadzie 1978 roku wyspa uzyskała niepodległość od Wielkiej Brytanii. Nowa era wolności i niepodległości przyniosła zwiększone wyzwania, a także zmagania gospodarcze i polityczne. Sukces handlu bananami, głównego eksportu wyspy, przyniósł wyspie ożywienie gospodarcze. Właśnie okazało się, że naszej pani przewodniczce ktoś powiedział, że kiedykolwiek będzie na śniegu, ma nie jeść żółtego śniegu. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo dobra porada dla osoby, która nigdy nie była i nie widziała śniegu.
A lot of cacao in the island.
Cacao is okay.
A lot.
It's allowed.
And we have a chocolate factory in Pont. It's called Pont Baptist Chocolate Factory. It's very good chocolate.
Dominika jest szczególnie narażona na huragany, ponieważ wyspa znajduje się w tak zwanym regionie huraganów. W 1979 roku huragan David uderzył w wyspę jako huragan czwartej kategorii, powodując rozległe i ekstremalne zniszczenia. W sierpniu 2015 roku burza tropikalna Erika spowodowała rozległe powodzie, osunięcia ziemi na całej wyspie i zginęło ponad 30 osób. Huragan Maria kategorii piątej uderzył w wyspę w 2017, osiągając siłę wiatru 280 km na godzinę. Spowodował straty w wysokości około 930 milionów dolarów, czyli 226% PKB. Nawiedził również Guadalupe, Wyspy Dziewicze, Turks and Caicos, a także Portoryko.
If you were there after the hurricane, you would have cried.
You were here?
Yes, I was here. It was really sad. I lost my house completely. 90% of our housing sector was damaged. It was gone. People have been depressed.
Wow, może stoić po naszej stronie i go
They cannot pay their loans. They cannot pay back the bank. Some have died. It's been sad. Again, we lost a lot of our bridges and this one included. So this is a brand new bridge built by the Chinese. Maria was the baddest hurricane to ever hit the island, yes. But before Maria, 1 year after our independence, we had Hurricane David. But then Maria took over.
To co? No Kuba. Co trzeba powiedzieć po angielsku? Kuba?
Three bake.
How you say in English?
Co? Five bake.
Can I have five bake? Five bakes.
Can I have five?
To są bejki, słuchajcie, to jest pyszne. Też robimy to czasami na poli. Do tego kurczaki. Głodomory już głodne, a tutaj to mamy chyba salt fish. Ryba słona i jakieś różne mięsne eksperymenty.
Ja poprosiłem, więc jakby coś jesteśmy gwita.
Co, ładnie poprosiłeś. A jak się czujesz?
Bo ty zapłaciłeś, a ja ten.
A jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze. Thank you.
24 mountains, but Dominica is recognizing 22.
No to mamy szczęście.
Say that. Say that again.
Widzę. No, we are lucky, we're lucky. <laughs> So many people.
You're lucky. Oh Lord.
<laughs> Oh God, no Lord.
Normally, when it's the cruise ship, that's how it is.
Pokażę coś niesamowitego. Zobaczcie to. Jakie drzewa. Wow. Ulala. Pięknie.
Mama, gdzie ty?
Podejść do drzewa, żeby pokazać, jak wielkie jest drzewo i mały Julian. O, takie jest wielkie drzewo. To jest drzewo życia. Jest wieczne. Odrasta samo z siebie. <laughs> Tutaj właśnie były gdzieś takie ziarenka, seeds, nasiona. Jeśli spadną na ziemię, to już nie odrasta, ale jeśli spada na drzewo, to właśnie się wtedy bardzo rozrasta, więc stąd jest to drzewo, które nigdy nie umiera. Piękne jest. Piękne. Wow, a tutaj dalej. O kurde. O, to jest główny pień drzewa. Można wejść do środka. Pięknie. Super. No niestety ktoś tutaj musiał oczywiście wyryć swoje inicjały. Jakby to było takie potrzebne. Nie wiem po co. Piękne drzewo. Tutaj mamy afrykański baobab, który w czasie dużego huraganu David w 79 właśnie niestety zniszczył nowy autobus szkolny, który tutaj był postawiony jako bezpieczne miejsce. No niestety. Chodźcie, chłopaki. Super, słuchajcie, pierwszy raz widzę drzewo herbaciane. Tyle używam kosmetyków z tego. <laughs> Pierwszy raz można zobaczyć. Ciekawe, czy pachnie? Jeszcze pachnie. A to jest Traveler's Palm, czyli palma podróżnych.
Ah, yeah. See?
Water.
Yeah. Right here.
A. Można się napić w dżungli, gdyby zabraknie.
My nie możemy dotykać, a pani co?
Tak.
And you know how old it is by this, the grooves.
Mamo.
O, how old? A, okej.
This one is a very old tree.
Very old.
No. O, tu kapie nawet.
Tak? Masz wodę? O, jest woda.
O, tu kapie.
To już wiemy, jak w dżungli sobie poratujemy się, w razie czego. I mamy tutaj bambusowy namiot. Ciężko to pokazać Wam na kamerze, ale jest po prostu cudne. Tutaj można ucementować swoją miłość na bambusie, wypisując swoje imię. Julian coś tam próbuje wykombinować. I mamy fun palm, czyli palmę zabawną. Super, jest piękna.
Mama?
No. I mamy drzewo migdałowe. Gdzie migdały? Chłopaki, szukajcie migdałów. Gdzie migdały?
Ja bym chętnie chciał go na łódce. On pewnie...
Dzień dobry. Uczymy papugi mówić po polsku. Daj buziaka. Daj buziaka. Daj buziaka. Daj buziaka. Daj buziaka. Dominika jest formacją wulkaniczną. Ma wiele aktywnych wulkanów, chociaż erupcje są rzadkie. Inne oznaki aktywności geotermalnej to kominy wulkaniczne i gorące źródła, które są drugie na świecie co do wielkości zaraz po Nowej Zelandii. 2/3 powierzchni wyspy stanowią lasy deszczowe. Na wyspie znajdziemy również węże, w tym boa dusiciela, papugi, żółwie, 20 rodzajów krabów, ale nie spotkamy żadnych groźnych zwierząt. A przed nami kolejny punkt wycieczki.
Super.
Nikt nie wie, czego się spodziewać.
To jest cel na następną wycieczkę. Boiling Lake. Podobno cudowne miejsce. Właśnie.
Chłopaki, słuchajcie, idziemy. W ogóle ubraliśmy się w kamizelki, zostawiliśmy wszystko w samochodzie.
Ale patrz, jak tu jest płytko!
I będzie przygoda. Jedziemy, wskakujemy do rzeki i płyniemy.
I tam mamo, patrz, jak płytko jest!
Dobra, chodź, bo Kisza na nas czeka, chodź. Co to będzie? Zamiast kawy?
Ta pani mówiła, że jest amazing czy
Freezing and then amazing.
Ciepła? Mam nadzieję, że jest podgrzewana.
Zimno!
Za zimna!
Chodź, skakuj. Nie zastanawiaj się.
Ja dostaję drgawki!
Chodź, musimy się ruszać. Chodź. Wow! O kurde, ale grubo! Jest tak zimno! Ale chyba warto! O! Po lodowatej przygodzie ruszamy dalej. Przed nami wodospad. Z tego, co powiedziała nam Kisz w czasie wycieczki, ilość samochodów na wyspie zdecydowanie przewyższa ilość mieszkańców.
Okej, słuchajcie, po tym jak byliśmy w rzece pod wodospadem, było zimno, jeszcze mam gęsią skórkę, właśnie idziemy do jednego z licznych wodospadów na Dominice. Dzisiaj odwiedzimy tylko dwa, ale na pewno tu wrócimy i pokażemy Wam więcej, bo tych wodospadów jest bardzo, bardzo dużo, a kochamy wodospady i na pewno się z Wami tym podzielimy, więc nie martwcie się, będzie więcej vlogów o Dominice, bo zdecydowanie warto tu przyjechać i kochamy dżunglę, tą zieleń, która jest wszędzie, soczystość, która zdecydowanie kusi, żeby odwiedzać takie miejsce jak tutaj. Więc teraz śmigamy na kolejny wodospad. Ścieżka jest po prostu obłędna. No i co, kolejna miejscówka zaliczona, jeszcze przed nami gorące źródełka i mały wodospad. I będziemy powoli zmierzać na poli, ale spokojnie, na pewno to wideo jeszcze potrwa. <laughs>
Dominika jest jednym z najbiedniejszych krajów Karaibów. Jego gospodarka jest uzależniona od rolnictwa, które jest sporadycznie niszczone przez huragany. Większość produktów eksportu pochodzi z sektora rolnego. Obejmują koprę, czyli wysuszony miąższ nasion kokosa, olej kokosowy, banany, mydło, olej laurowy. Dominika to żywy gobelin kultur europejskich i afrykańskich, z jedyną pozostałą na Karaibach populacją prekolumbijskich Indian Karibów. Rdzenni mieszkańcy Dominiki, właściwie znani jako Kalinago, zamieszkują rezerwat o powierzchni 3700 akrów na wschodnim wybrzeżu wyspy. Obecnie około 2000 Kalinago zamieszkuje tę enklawę, zwaną obecnie jako terytorium Kalinago. Odwiedzający powinni pozbyć się wszelkich złudzeń, że zobaczą prymitywnych ludzi w spódnicach z trawy, praktykujących starożytne rytuały. Niewiele różnią się od reszty populacji, jednak nadal można dostrzec ich korzenie przodków, zwłaszcza na podstawie ich rzemiosła, budowy kajaków i cech fizycznych.
Migrujące fale z Ameryki Południowej już od 3000 lat przed naszą erą uczyniły Dominikę swoim domem, nazywając wyspę Waitikubuli, co oznacza wysokie jej ciało w języku Kalinago. Ignorując nazwę Kalinago Waitikubuli, Kolumb zmienił nazwę wyspy na Dominikę, gdy po raz pierwszy dotarł na ląd w niedzielę. Pomimo zaciekłego oporu wobec europejskiej kolonizacji przez wieki, Kalinagos ostatecznie ulegli chorobie, chciwości i tyranii rozpętanej przez hiszpańskie, angielskie i francuskie siły kolonizacyjne.
Those are plantain trees. All that is plantain.
W 1903 roku ówczesny brytyjski administrator zgodził się przydzielić Karibom ziemię i oficjalnie uznał wodza Karibów uroczystymi ozdobami i zasiłkiem finansowym.
This is yams. Those are bananas. Those are bananas only.
Kawka, this is coffee. Yes, these little beans, like a red beans.
Yeah, small beans. Yeah. Pineapple on the ground. That's how pineapple grows, on the ground. All that is pineapple. Yeah.
O kurde.
It's not on a tree, it grows on the ground. A lot of people think it grows on a tree like an apple.
Yeah.
It grows on the ground.
Tam. Tylko krzaki widać.
Everything you see in there, that's pineapple. Yeah.
A tam to jeszcze. O, nie widać tego na kamerze, ale tam jest pełno ananasów. Rosną jak taka marchewka wystająca z tego, z ziemi. To jest w ogóle niesamowite. Zobaczcie, kakao. Tak wygląda. Super kakao. Kakaowiec. Też. Wszędzie kakao. Niam, niam. Jezu, jak mi się chce pić kawy i kakałka, wszystko bym teraz zjadła. Jesteśmy już tak zmęczeni, właśnie walnęłam drzemkę. <laughs> Aż obudził mnie silny wiatr. Na pewno będzie warto.
Nie, warto przez błoto.
A przed nami ostatni etap dzisiejszej wycieczki, czyli najlepszy wodospad.
Aż mi piasek.
O kurde, grubo.
Co? Wciągało cię?
No wciągnęło mnie, zobacz na moje buty. Ale wodospad jest na pewno tego wart. Ale zobaczcie, jaka przed nami jest piękna ścieżka.
Ale potem się umyjemy wodą. O, nie ma tu gliny. Jest super.
Już słychać wodospad. Musimy teraz się przeprawić przez rzekę.
No, właśnie.
Paprocie. Ostatnio się uczyliśmy na lekcji o paprociach. Pamiętacie runo, podszyt i te sprawy?
Ha.
No.
Nie, już takiego nie ma.
No jak tu nie kochać takich spacerów?
Mama, czy to
Ale wycieczka! Podobne jest, nie?
korony, tak? Nie, to kurwa.
Super! Super chłopaki! Dajemy radę. Do domu. Okej, słuchajcie, koniec na dzisiaj. Wracamy na Poli i płyniemy na Saint Martin i na Bahamy. Hi! Hi! I do domu.
Kiedy myszy szarżują pod wodospadem, kocur ma kłopoty.
Co tam, dinghy problem?
Powrót do domu okazał się nie za bardzo sympatyczny po całym dniu przyjemności.
Jaki?
Okazało się, że Bartek najpierw zatankował wodę zgodnie z planem, czyli podpłynął do boi, złapał boję, zatankował wodę, ale niestety później okazało się, że mamy problemy z pontonem i nasz silnik nie działa. Ale to są właśnie uroki życia na jachcie. Z samego rana udaje nam się naprawić wszystko i ruszamy w stronę Saint Martin. Dziękujemy za uwagę i pamiętajcie o łapce w górę i komentarzu. A jeśli bardzo podobał Ci się film, możesz wysłać napiwek na kawę dla edytora.
Odtąd dziś u nas.
Nagrywanie voiceoverów na jachcie na środku oceanu to dopiero pomysł.
Jesus! To się pożygam. Pomysł taki, że daj spokój, jeszcze raz to nagram.
<laughs>
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.